Miasto na utrzymanie pustego obiektu wydało już około 30 tysięcy złotych, dwa razy więcej niż wynosi kara za drobne w sumie usterki nałożona przez inspektora nadzoru budowlanego. Ale miasto winne się nie czuje, płacić nie chce i kieruje sprawę do sądu. Maciej Maciejewski.
Oto dotychczasowa siedziba dzierżoniowskiej opieki społecznej. Podopieczni, często osoby niepełnosprawne, są przyjmowani w spartańskich warunkach.
Są strome, wąskie schody, nie ma pomieszczenia do obsługi klientów.
No, z wózkiem i z dzieckiem raczej tutaj się na górę nie wejdzie.
A oto nowy budynek Ośrodka Pomocy Społecznej, wyremontowany kosztem prawie 800 tysięcy złotych i prawie od roku czekający na podopiecznych.
Tu mamy pięknie wyposażoną nową łazienkę. Tu mamy gabinety przygotowane i umeblowane, czekające na klientów pomocy społecznej.
Powiatowy inspektor nadzoru budowlanego do samego budynku nie ma zastrzeżeń. Nie podoba mu się natomiast jego otoczenie.
Chodziło o zewnętrzne, o powiększenie części parkingu i ukształtowanie chodnika. To jest związane z projektem, zatwierdzonym projektem zagospodarowania terenu.
Według inspektora budowlanego linia wyznaczająca parking dla samochodów została namalowana za blisko podjazdu dla niepełnosprawnych, a chodnik od strony wejścia ewakuacyjnego biegnie nie z tej strony drzewa, co powinien.
Cała inwestycja została wykonana zgodnie z projektem i obowiązującymi przepisami.
Jest zgoda architekta na to?
Oczywiście jest na to zgoda architekta.
Mimo to inspekcja budowlana nałożyła na miasto 15 tysięcy złotych kary.
Inwestycję zakończyliśmy w październiku, natomiast na wydanie ostatecznej decyzji inspektoratu musieliśmy czekać pół roku.
Nie pomogły odwołania, stanowisko powiatowego inspektora budowlanego spotkało się z poparciem jego przełożonego, inspektora wojewódzkiego. Jeżeli nawet nie są to jakieś wielkie usterki zagrażające bezpieczeństwu i łatwo można je usunąć, tyle tylko, że urzędnicy idą w zaparte i sprawę będzie musiał rozstrzygnąć sąd. Maciej Maciejewski, Dzierżoniów.